Siema widzowie, dziś mam yy, szybki teścik. Dziś sobie odpalimy trzy petardy na draseczkę dwustrzałowe. Więc mam nadzieję, że wam się taki odcineczek spodoba. Zostawcie łapę w górę, suba na kanale. No i yy, widzimy się w kolejnych. Yy, będziemy się widzieli w następnym materiale. A ja bez względnego przedłużenia yy, odpalam. Yy, Okej. No. <coughs> Ale dymi się z tego. Yy, idziemy dalej. Jeszcze mamy dwie sztuki. Teraz spróbuję bardziej od, odrzucić, żebyście tego. Aha, spoko. Nie będę pod to za bardzo podchodził, ale i tak nie przerywamy strzelania. To pewnie siarka pewnie nie zdążyła odpalić tego. Jestem w dobrej odległości, więc się nie martwcie, nie, i tak tam nie podejdę, ale nie będę przedłużał. Pewnie siarka się nie dopaliła i nie odpaliła całego za ten, ale jeszcze mamy jedną, więc odpalamy. O, to było mocniejsze. Dobra, yy, dzięki za oglądnięcie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No i do następnych odcineczków. Na razie, cześć, hej, pa. No i pamiętajcie o subie, łapce w górę i o lajkach. No i do zobaczenia, cześć, na razie, pa.